A teraz o tajemniczych rytuałach, które budzą wielką ciekawość nawet wśród tych, którzy nie wierzą w ich skuteczność. Egzorcyzmy odprawiane są po to, by uwolnić człowieka od demonów. Współczesna psychiatria często klasyfikuje opętanie jako rodzaj manii i psychozy. Jednak dla osób wierzących egzorcysta to ktoś, kto walczy z szatanem. Nasza reporterka Ewa Galica dotarła do ludzi i miejsc, do których normalnie bardzo trudno trafić. To, co zobaczyła i usłyszała, daje do myślenia nawet tym, którzy są sceptycznie nastawieni do egzorcyzmów. Całe życie walczył z demonami. Przez dwadzieścia siedem lat codziennie odprawiał egzorcyzmy. Ojciec Gabriel Amorth, najsłynniejszy egzorcysta Watykanu. Dziś jest na emeryturze.
Non si osserva la legge di Dio, si osservano le leggi di Satana. Satana comanda.
Przygotowując ten reportaż, dotarliśmy do ludzi, którzy zachowywali się jak opętani.
У нас половина Колодеевки наших чертей!
Przeróżne rzeczy się działy ze mną, i twarz zmieniana, i wyginane ręce, i nadludzka siła, krzyki.
Byliśmy w miejscach, w których nie powinno się być i widzieliśmy rzeczy, których nie powinno się oglądać.
To są gwoździe, które zostały wyplute właśnie w tej świątyni w czasie niedzielnej mszy świętej.
Quindi chiaramente è roba di magia, di esoterismo, quindi chiaramente dalla Chiesa viene.
Kopuły prawosławnych cerkwi na Wołyniu błyszczą w blasku porannego słońca. Poczajowska ławra na Ukrainie. To tu, w jednym z siedmiu soborów, odbywają się wyczytki, prawosławne egzorcyzmy. Setki wiernych modlą się o uwolnienie od opętania. Na takie msze dostać się można tylko po specjalnej spowiedzi. Ochrona nie wpuszcza turystów. Gaszą wszystkie światła. Wiernych ustawia się w rzędach, by mnich odprawiający mszę mógł do każdego podejść. Czterech ochroniarzy pilnuje, by opętani nie zrobili mu krzywdy, bo na wodę święconą niektórzy reagują tak.
To są zwyczaje związane typowo z Ukrainą. Istotnym elementem jest wyczytywanie imion osób, znaczy jakby jest bardzo osobisty stosunek egzorcysty do osób, nad którymi sprawuje te egzorcyzmy.
W czasie naszej podróży po Ukrainie trafiamy na małą cerkiew. Tu może przyjść każdy. Ojciec Wasilij złego ducha wypędza w inny sposób.
Подожди, блядь, этот козел как держит, блядь.
Jeszcze chwilę wcześniej spokojna staruszka podczas egzorcyzmu na przemian przeklina i mówi głosem dziecka. Nie wszystko da się zrozumieć.
Хватит, шукинаки! Хапи, юкинаки, рукинаки, лаки, шукинаки!
Niektóre słowa są jednak bardzo wyraźne i łatwe do przetłumaczenia.
Ласка, мы ж тебе тоже возвращаем. Скажи, блядь, как выдерживаешь это хуй? Скажи, блядь, как ты эту возвратку выдерживаешь, сукин сын, блядь? Ты скажи, как? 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 Как?
W kościele katolickim posługa egzorcystów jest bardziej zakamuflowana. Mianują ich biskupi. Jeszcze piętnaście lat temu w Polsce było tylko czterech egzorcystów. Dziś jest już stu dwudziestu.
Są diecezje, gdzie jest siedmiu egzorcystów, pięciu, sześciu i prawdopodobnie będzie ich jeszcze więcej, bo problem narasta.
Podobno najwięcej pracy mają egzorcyści we Włoszech. Tu jest ich trzystu. W Rzymie co roku organizuje się dla nich specjalne kursy. Jedziemy na spotkanie z ojcem Gabrielem Amortem. Przez niemal trzy dekady był oficjalnym egzorcystą Watykanu. Pracował siedem dni w tygodniu. W tym czasie odprawił przeszło pięćdziesiąt tysięcy egzorcyzmów.
Il demonio è oggi ha molto più potere che nel passato. La gente non crede più in Dio, non prega più Dio, in compenso maghi, cartomanti, sedute spiritiche, sette sataniche, tutto ciò che proviene dal demonio.
Zdaniem ojca Amorta jedną z przyczyn współczesnych opętań jest wszechobecny okultyzm, a ten od zawsze był potępiany przez Kościół.
W Bibliotece Augustyńskiej, jednej z najstarszych w Europie, odnajdujemy książki z szesnastego wieku, których zdaniem Kościoła nie powinno się czytać.
È sull'arte cabalistica, quindi chiaramente è roba di magia, di esoterismo, quindi chiaramente dalla Chiesa viene.
Potępiono też numerologię i astrologię jako niebezpieczne nauki, które mają pochodzić wprost od szatana. Pierwszy tekst egzorcyzmu spisano już w tysiąc sześćset czternastym roku. Egzorcyści wybrali zdania, których szatan miał się najbardziej bać i wydali w formie modlitwy. To rytuał rzymski.
In cui appunto nell'ultimo capitolo di questo rituale romano ci sono i riti che venivano utilizzati per liberare eh, gli uomini dalla possessione eh, del maligno.
Nel nome di Cristo vattene. Per intercessione di Maria Santissima, vattene. Ti obbligo ad andare. Il tuo posto è l'inferno.
Choć tekst modlitwy egzorcyzmu zmieniał się, to sam rytuał w Kościele katolickim zawsze wyglądał podobnie. Osoba opętana w zamkniętym pomieszczeniu, tylko z rodziną i egzorcystą. To zdjęcia z modlitwy wstępnej przed egzorcyzmem o uwolnienie Ani, która będąc w sekcie podpisała pakt z szatanem. Na tekst egzorcyzmu z jeszcze większą agresją reagowała Iza. Egzorcysta modlił się u niej w domu z całą rodziną.
Miałam dwa demony w, w sobie. Ja je czułam. One mm, mówiły, one po prostu we mnie żyły. E, czułam je tak jakby osobowo, e, każdego z osobna inaczej. One ze sobą też walczyły, bo demony się nienawidzą.
Don't walk with the devil.
Nie chodź, nie chodź z demonem, Ale chodź z Jezusem.
Just walk with Jesus here.
Iza dobrze pamięta mszę, którą prowadził charyzmatyczny uzdrowiciel z Ugandy, ojciec John Bashobora. To nagranie z jego rekolekcji, które odbyły się w Polsce.
W momencie, gdy wszedł, otworzyły się drzwi, wszedł ksiądz John, to już w ogóle było piekło. To były takie emocje, takie, takie wrażenia, że ja po prostu czułam się tak jakby w chaosie, w jak, na jakiejś wojnie, nie, nie wiem, to były tak zwierzęce odgłosy, tak po prostu potworne i tylko jeden cel, żeby zabić ojca Johna.
Fighting are not here. They are not here. They, they are not here.
Współczesna psychiatria opętanie traktuje jako rodzaj zaburzenia, najczęściej manii lub psychozy, której towarzyszą silne lęki i urojenia. Choć dziś nawet wśród naukowców nie ma jednoznacznego przekonania, czy opętanie diabelskie istnieje.
Wydaje nam się, że ta nauka tak daleko poszła, że już takich rzeczy jak opętań nie powinno być. No okazuje się, że są.
Psychiatria podchodzi do tego bardziej, bardziej nie tyle racjonalnie, co bardziej wynika, w sposób wynikający z doświadczenia w radzeniu sobie z chorobą psychiczną. Kwestia opętania jest przede wszystkim tłumaczona jako dylemat religijny.
Według doktryny Kościoła na opętanie czy dręczenia jedynym lekarstwem jest modlitwa, a egzorcyści twierdzą, że opętanie łatwo odróżnić od choroby psychicznej.
Choroba psychiczna w czystej postaci, to, to też można rozeznać, że wtedy nie ma żadnej reakcji na przykład na modlitwę, na, na egzorcyzm. W przypadku zniewolenia demonicznego ta reakcja jest.
Przede wszystkim musi wystąpić awersja do sakrum, ale jest to awersja, y, która rzeczywiście jest niespotykana, a więc chęć niszczenia rzeczy czy obrazów świętych i tak dalej. Nawet problem z trzymaniem różańca w ręku jest wielki. Diabeł potrafi materializować w ustach przedmioty, których właśnie nigdy się nie połykało, a które wychodzą właśnie w trakcie tego ataku.
Sono tutti oggetti, chiodi, chiavi sputate durante esorcismi.
Ojciec Gabriel Amorth uzbierał dwa kilogramy podobnych przedmiotów. To, co dzieje się podczas egzorcyzmów, może zadziwić nawet sceptycznie nastawione osoby.
To jest kwestia wiary, to jest kwestia przeżywania emocjonalnego, szczególnego obrządku. Egzorcyzmy są pewnego rodzaju liturgii. Modlitwa, wypędzanie, kropienie wodą święconą, to niesie w sobie pewien ciężar emocjonalny, pewien ciężar przeżywania takiej sytuacji, pewien, pewien ciężar zaangażowania w tę, tą całą procedurę.
W przypadku Izy podziałało, tak przynajmniej twierdzi ona sama.
On mówi, teraz czujesz smutek za to wszystko, co się stało. To wszystko, mówi, e, wychodzi. I pomódlmy się o radość i spokój. Ogarnęła mnie po prostu taka miłość, taka radość, takie szczęście, że nie czułam demona, nie czułam go. Od, od, pierwszy raz od trzech lat go nie czułam, po prostu. Wiedziałam, że go nie ma we mnie.
Ojciec Gabriel Amorth opowiedział nam wiele historii z egzorcyzmów, które odprawił. Większość opętanych osób nie pamięta rytuału przeprowadzonego przez ojca Amortha.
Ho interrogato il demonio. Perché non sei uscito? Avevi detto molte volte che quel giorno saresti uscito.
E lui mi ha canzonato, mi ha detto: non te lo hanno mai insegnato che io sono bugiardo? Ho chiesto un giorno al demonio: sei monotono, usi sempre lo stesso sistema? E lui mi ha risposto: hai ragione, sono monotono, uso sempre lo stesso sistema, perché è un sistema che riesce.
Ojciec Amort jednego jest pewny. Potrzeba będzie coraz więcej egzorcystów.